Dzień dobry. A dziś zaprezentuję Państwu auto chyba najczęściej przez nas obok pokazywanych teraz Peugeotów pięćset osiem importowane, sprzedawane, mianowicie tak, Citroen C pięć rocznik dwa tysiące piętnasty. Samochód po ostatnim lifcie, widzicie znaczek, eee, dwa zero H D I, sto pięćdziesiąt koni, manualna sześciobiegowa skrzynia. Świetne połączenie. Eee, samochód z tym silnikiem, z tą skrzynią, jadąc po równej drodze sto do stu dziesięciu na godzinę, pali między trzy i pół a trzy i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów po równej drodze ze stałą prędkością. Eee, nie wierzysz, przyjedź, możemy się przejechać, zobaczysz, będziesz miło zaskoczony ekonomią tego auta. Dynamika też jest całkiem fajna. <clears throat> Auto ma zwiększony moment obrotowy względem silnika stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu trzech konnego. Jest naprawdę, jazda tym samochodem jest przyjemna. Wszystkie szyby w oryginale. No, tył samochodu widzicie, tutaj są półskóry. Fajne rozwiązanie zarówno na lato, jak i na zimę. E, z racji tego, że jest to dwa tysiące piętnasty rok, mamy już, e, wyświetlacz doty-, dotykowy, czyli tutaj nie mamy całej masy klawiszy, mamy wyświetlacz dotykowy. Kierownica wielofunkcyjna, tak jak do większości C pięć. E, co tam mamy? Bluetootha, mamy czujniki parkowania. Mamy tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne nam do mm, sprawnej jazdy. Tu boczne poduszki. Auto świeże, niezniszczone, niezmordowane. Do tego jest bardzo zadbane technicznie. E, pokażę Wam jeden taki ważny szczegół, który też o tym świadczy. Zobaczcie. Ten samochód ma przegląd techniczny francuski, ważny do dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, o, tutaj nie, nie będzie widać, przednia szyba też oryginalna. A w ogóle po tym tutaj, po tej wklejce możecie sobie sprawdzić, jeżeli jesteście bardzo dociekliwi, przebieg samochodu podczas ostatniego przeglądu. Gdzieś właśnie nieuczciwi handlarze często gdzieś te naklejki, prawda, z przeglądami samochodów z Francji zdzierają właśnie dlatego, żeby do tego nie dojść, ile samochód miał przejechane podczas ostatniego przeglądu. Tu u nas jest w pełni transparentna oferta. Podajemy V I N, datę pierwszej rejestracji, numer rejestracyjny. Przyjedź, zweryfikuj, sprawdź, kup.
Eee, cały samochód bezwypadkowy, lewa strona e, gdzieś tam ma po dwieście mikronów, czyli troszeczkę więcej bezbarwnego, musiały być jakieś tam drobne, drobne mm, ryski, drobne jakieś uszkodzenia. Także mm, e, również tutaj na miejscu dysponujemy czujnikiem. Jeżeli będziesz chciał, drogi kupujący, to przed zakupem sprawdzimy przy tobie całą grubość powłoki lakierniczej. Cóż, zapraszamy.